Witajcie. Co możemy zrobić my jako polski naród, obywatele tego kraju, nasze społeczeństwo, co my Polacy możemy zrobić, by rozwiązać ten rząd, by obalić ten, tę władzę tych przestępców? Co możemy zrobić? Ja zamieściłam pewne rady, informacje. Zamieszczę tutaj pod tym filmem link do tego, możecie sobie to poczytać i ocenić, co udało nam się zrobić, co jeszcze można by było zrobić. Ja skrócę, ja po prostu Wam skrócę to, co znalazłam. Znaczy to źródło to jest to ten czat G P T. I ja nie traktuję tego jako wyrocznie, bo okazuje się, że czat G P T na przykład nie, nie uważa Donalda Trumpa za prezydenta Ameryki, nie? No a, a też Lech Kaczyński e, zginął w Smoleńsku. E, Jest określony nurt, kierunek myślenia, narzucona narracja w tym czacie, więc ja nie traktuję tego jako wyrocznie. I ja przesiewam to, nie? Przez to, co już wiem, więc nie traktuję tego jako coś bezbłędnego, ale traktuję to jako inspirację. I można to wykorzystać do tworzenia ulotek, do tworzenia jakichś dokumentów. Fajne to jest. No i zadawałam takie pytania i dostawałam odpowiedzi. I powiem Wam, że część roboty żeśmy wykonali. Trzeba przyznać, że w tych ostatnich latach zrobiliśmy praktycznie większość z tego, co czat G P T mi napisał. Czyli jakby idziemy we właściwym kierunku, z tego wynika. O co tu chodzi? Przede wszystkim yy, naruszona jest konstytucja. Yy, jest to naruszenie demokracji. Yy, my powinniśmy być demokratycznym państwem i jakby dążymy do tego, tak? Do, do, do tej wolności, do tego, że człowiek ma prawo głosu, że naród decyduje o tym, kto rządzi, że tak naprawdę rządzi naród. I o tym mówi artykuł drugi i czwarty Konstytucji R P. I do tego mamy się odwoływać, do tych, do artykułu drugiego i czwartego.
I one mówią właśnie o tym, że to naród rządzi państwem. Musimy wiedzieć przede wszystkim o tym, zanim zaczniemy coś robić, że mm, działanie przemocą nie jest dobrym kierunkiem, czyli siłowo przemocą, bo jeszcze bardziej e, jest, jest odwrotny efekt, jest gorzej wtedy. Na naszą niekorzyść jest apatia i bierność. No to my już wiemy o tym, prawda? Że nie możemy być apatyczni, że nie możemy się na to zgadzać, nie możemy być bierni. Nie może być przemoc siłowa, agresja. Musimy postępować zgodnie z konstytucją. Musimy stawiać opór, ale stosując się do konstytucji, tak? Czyli poruszamy się w obrębie tej konstytucji i możemy robić bojkot, możemy robić opór, ale to wszystko musi być zgodne z konstytucją. Według tego, co było tam napisane, Donald Trump nie może sobie tak wjechać tu ze swoimi wojskami, bo to tak jakbyśmy stracili suwerenność. Więc on nie może jakby tego zrobić, ale może nas w jakiś sposób wesprzeć. E, może jest to możliwe. Stany Zjednoczone mogą nas w tym wesprzeć, w walce o tą demokrację, i, ale nie mogą za nas tego zrobić. Nie mogą za nas tego zrobić. My musimy być inicjatorami. My musimy wołać o pomoc. My musimy do nich z tym przyjść i to o tą pomoc poprosić. Prawda? I, i teraz co my możemy zrobić? Możemy się wszędzie skarżyć. Tak? Jak taki przedszkolak, jak taki uczeń w szkole, gdzie widział agresję, gdzie widział ktoś coś złego zrobił, poszedł, skarżył nauczycielce. Mamy się zachowywać jak taki właśnie uczeń skarżepyta. Zło kocha ciszę i panoszy się wtedy, czyli ta apatia, ta bierność, ona powoduje, czyli to siedzenie cicho i nic nie robienie, to jeszcze bardziej y, sprawia, że to, tego zła jest coraz więcej. Oczywiście, jeśli stawiasz opór, jeśli bojkotujesz to, no to oni oczywiście y, to zło się zaczyna manifestować. To ma tak być, tak? To ma tak być, ale nigdy nie wolno pozwalać. Trzeba być konsekwentnym, trzeba posługiwać się, y, trzeba się stosować do prawa i wszystko robić w obrębie prawa.
Bo jeśli byśmy łamali też prawo jak oni, to to jest na naszą niekorzyść. Rozumiecie? Na tym polega ta gra, że my nie możemy tego prawa przekroczyć. My musimy się do niego stosować. Bo jeśli byśmy e, to prawo łamali, to oni by mieli ten argument, żeby nas, e, wiecie, obywateli w jakiś sposób e, zaatakować, stłamsić. Co jest też ważne, czyli ta dezinformacja, to jest na naszą niekorzyść. Dlatego my działamy w internecie, dlatego mówimy prawdę, pomimo tego, że nas banują. Robimy, mówimy, uświadamiamy i to jest też ta droga. Możemy się skarżyć do kogo? Możemy y, kierować się do y, sądów administracyjnych, do N I K u, składać, do prokuratury krajowej, składać, składać, składać. A jeśli chodzi o kwestię międzynarodową, to do instytucji międzynarodowych skarżyć się, że łamią prawo, skarżyć się do Polonii. Polonia ponoć ma ogromne wpływy, więc skarżyć się do Polonii, co oni tu wyprawiają. Skarżyć się do kongresmenów, skarżyć się, wszędzie się skarżyć, nagłaśniać to, to co oni tu wyprawiają, jaki oni cyrk tu robią. Wszędzie skarżyć i mówić o tym konkretnie, co oni, jakie oni prawo łamią, co konkretnie robią, nie tak. Nie może to być na emocjach, musi być konkretnie, konkretne argumenty, co oni łamią, konkretnie, jakie artykuły, jakie prawo łamią, jak oni to robią. I to jest, to jest po prostu no, przekraczanie tej demokracji, to jest po prostu niestosowanie się do tej, do tego, do tej konstytucji. Komu jeszcze można o tym powiedzieć? Można skarżyć się do prawych amerykańskich mediów, które wspierają Trumpa. Są jakieś media, Fox News, jakieś media amerykańskie, które są prawe i do nich możemy po prostu z nimi się skontaktować. Musimy się zjednoczyć. Musimy walczyć o to, żeby opozycja się zjednoczyła. Żeby opozycja się zjednoczyła, a celem ma być demokracja i praworządność. Mamy się jednoczyć lokalnie. Przede wszystkim ta jedność, solidarność społeczeństwa to jest przeciwdziałanie takim rządom przestępców. Nalegać na to, by opozycja coś z tym zrobiła, by opozycja się jednoczyła.
W obliczu y, takiej sytuacji. Pilnować, żeby opozycja działała w sposób praworządny, żeby działała na rzecz obywateli. Trzeba być świadomym swoich praw. Mamy unikać bierności, mamy unikać dezinformacji i mamy unikać przemocy i agresji. Skarżyć, skarżyć, skarżyć i jeszcze raz skarżyć. Donosić na nich, na prawo i lewo. Muszą być dowody, muszą być konkretne dowody na łamanie tego prawa. Trzeba udowodnić, że łamią tą demokrację, że nie stosują się.